Enea Basket Poznań zwycięża 78-68 z miastem Szkła Krosno. Z nami Jan Nowicki ze zwycięskiej drużyny. Janku, poproszę Cię na początek o podsumowanie tego meczu.
Myślę, że w tym meczu najważniejsza była defensywa. Straciliśmy tylko 68 punktów, co jest ogromną poprawą sprzed pierwszej i drugiej kolejki, gdzie traciliśmy po 97 punktów i myślę, że twarda defensywa, zaangażowanie pomogło nam dzisiaj wygrać ten mecz i było głównym czynnikiem, dzięki któremu udało się wygrać ten mecz.
Myślę, że też zimna krew miała na to wpływ, no bo jednak zaczęliście to spotkanie od 0 do 9. Później gdzieś w okolicach tej trzeciej kwarty złapaliście dobry rytm, 25-12 bodajże wygrana ta trzecia kwarta. To robi wrażenie.
Koszykówka jest grą runów, tak naprawdę kto zrobi albo większy run, albo więcej runów, ten wygrywa. Myślę, że zimna krew, brakowało tego w pierwszej kwarcie szczególnie, gdzie robiliśmy dużo strat. Bodajże zrobiliśmy w pierwszej kwarcie 8 strat, a później w drugiej kwarcie tylko 3. Więc myślę, że to jest bardzo ważne, że to nam się udało opanować, choć oczywiście nie wszystko wychodzi, ale myślę, że po prostu to nam zapewniło zwycięstwo, że udało się. Wiadomo, jest dużo do poprawy, ale dzięki temu mogliśmy dzisiaj wygrać.
Tym razem przed obiektywem Sportowego Poznania trener Przemysław Szurek, szkoleniowiec Enei Basketu Poznań. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam Państwa.
Przede wszystkim gratuluję zwycięstwa, długo wyczekiwanego zwycięstwa, jakby nie patrzeć, po tych dwóch porażkach, dwóch przegranych meczach, szczególnie minimalnym meczu z GKS-em Tychy, tej minimalnej przegranej, nadeszło zwycięstwo przed własną publicznością, zwycięstwo z miastem Szkła Krosno. Jak ten triumf smakuje?
Smakuje bardzo, bo Krosno powiedziało wprost, że chce grać o awans do Ekstraklasy. Po dwóch kolejkach zdemolowało i Polonię Warszawa, i Przemyśl, więc my wiedzieliśmy, że przyjeżdża bardzo trudny przeciwnik, ale po prostu dzisiaj ich, nie chcę powiedzieć, że zabiliśmy defensywnie, ale kto był, widział, jak kolejni zawodnicy padali dzięki naszej defensywie i tak właśnie się wygrywa trudne mecze.
Jeżeli chodzi o taki przełomowy punkt tego spotkania, to chyba jednak ta trzecia kwarta, w której dogoniliście rywala, wyszliście na kilkupunktowe prowadzenie, było widać, że złapaliście takie dobre flow.
Ja myślę, że przełomowe było to, że zaczęliśmy bronić, bo kompozycja defensywna była od początku meczu. Ona była bardzo równa przez całe spotkanie i jak tylko ofens ruszył, to po prostu zrobiła się ta różnica, więc tak, z punktu widzenia kibica można powiedzieć, że to ta trzecia kwarta, ale przełomowe było to, co robiliśmy razem na boisku jako drużyna, w defensywie.
Z punktu widzenia kibic spojrzy sobie w statystyki i zobaczy 24 punkty Patryka Pułkotyckiego, 5 na 9 z załuku. To chyba też może być taki punkt zwrotny dla tego zawodnika, no bo te pierwsze dwa mecze nieco bardziej dyskretne.
Znaczy ja z Patrykiem rozmawiałem w tym tygodniu i powiedziałem mu, że jest chyba najbardziej utalentowanym rzutowo zawodnikiem, jakiego miałem w drużynie.
Jeżeli dołoży defensywę, to będzie miał swoje minuty zawsze na boisku, a jak jeszcze dołoży ofensywę, no to będzie grał tak długo jak dzisiaj. I dzisiaj był po obu stronach parkietu bardzo skuteczny. I pomimo, że nerwowo wszedł mecz, bo nie chciał brać na początku rzutów, potem jak wpadł, już wszystko ruszyło, ale jeszcze raz powiem, to defensywa pozwoliła mu być na boisku, pomimo, że może początek ofensywnie nie wyglądał tak jak trzeba.
Trenerze, przed Wami bardzo intensywny tydzień, w środę kolejne spotkanie, jeszcze jedno już w niedzielę w Poznaniu. Jak się do tego przygotować?
Nie chcę nawet myśleć dalej niż o dzisiejszym wieczorze i jutrzejszym wypoczynku, a potem zaczniemy się przygotowywać do meczu z Wałbrzychem, bo to będzie bardzo trudne spotkanie, ale naprawdę dużo sił nas kosztował ten mecz dzisiaj, więc świętujmy.